Dzień dobry, Katarzyna Mazur, Biznes Raport Gazety Finansowej. Dzisiaj naszym gościem jest pani Natalia Minczanowska, wicedyrektor Szkoły w chmurze.
Tak, dzień dobry.
Dzień dobry, pani Natalio. Takim tematem wiodącym naszej dzisiejszej rozmowy będzie edukacja domowa, jednym znana, innym nieznana. Gdyby mogła pani naszym widzom przybliżyć, z czym ta edukacja domowa się wiąże, dla kogo ona jest?
Pewnie. No to przede wszystkim edukacja domowa to jest legalny, alternatywny sposób do tej dziennej edukacji, którą znamy, czyli do takiego codziennego chodzenia do szkoły z planem lekcji, z jakimś od jakiejś godziny do jakiejś kończymy. I to jest taka tradycyjna ta dzienna edukacja, natomiast edukacja domowa to jest taka alternatywa, która polega na tym, że nie chodzimy na co dzień, nie mamy planu lekcji, budzimy się i sami sobie ustalamy ten plan lekcji, można powiedzieć, i sami sobie tą naukę gdzieś tam staramy ułożyć i zorganizować w ciągu dnia i w ciągu roku. To, co trzeba zrobić na edukacji domowej, to po prostu zaliczyć egzamin końcoworoczny z przedmiotu konkretnego, czyli tą podstawę programową trzeba po prostu zaliczyć. Natomiast czy to się wydarzy pod koniec roku, czy w trakcie roku szkolnego, no to tutaj w zależności od szkoły, do której jesteśmy zapisani. No i właśnie do edukacji domowej można się zapisać do tak naprawdę jakiejkolwiek przyjaznej szkoły edukacji domowej, to te szkoły się gdzieś tam już informują rodziców i uczniów, że właśnie jest taka możliwość w ramach danej szkoły. No i po prostu trzeba się do takiej szkoły zgłosić, tak naprawdę zapytać, czy jest taka możliwość. No i wtedy możemy się zapisać. Potrzebny jest wniosek taki do złożenia do dyrektora szkoły, no i wymagana jest też zgoda obojga rodziców na tą edukację, także tutaj takie formalności trzeba spełnić. No i później właśnie po wydaniu tej decyzji dyrektora pozytywnej można taką edukację domową podjąć, więc tutaj są pewne takie kroki formalne, które trzeba spełnić. Natomiast jeśli miałabym powiedzieć, dla kogo jest ta edukacja domowa, no to tutaj to już jest temat rzeka. I trzeba sobie na to pytanie tak naprawdę indywidualnie w ramach swojej rodziny rozpatrzyć, czy to jest sposób nauki, który będzie nam odpowiadał. I my w Szkole w Chmurze właśnie gorąco do tego zachęcamy, że zanim przejdziemy na tą edukację domową, to zerknijmy, czy ta edukacja domowa faktycznie jest dla nas i czego ona wymaga.
Jak to można sprawdzić?
Dokładnie. Jak to można sprawdzić? No to myślę, że z takich ważnych aspektów to przyjrzeć się temu, czy faktycznie taki sposób uczenia się na podstawie planowania sobie dłuższego, długoterminowego jest dla nas. Czy my będziemy w stanie być zmotywowani do tego, żeby faktycznie, może nawet nie codziennie, ale regularnie na pewno, sobie tą podstawę programową przyswajać we własnym zakresie. Czy my jesteśmy gotowi na to, że będziemy spędzać więcej czasu w domu? Zarówno uczniowie, jak i rodzice muszą być na to jakoś przygotowani, że w tym domu będziemy spędzać więcej czasu. Czy my będziemy potrafili na przykład w oderwaniu od tej klasy takiej codziennej się uczyć? Czy będziemy gotowi wyznaczać sobie sami cele? Bo też to jest jakoś obecne w edukacji domowej, że już nie ma tej osoby, która nam zadaje te zadania domowe, która nam mówi, proszę przerobić ten materiał od A do Z w tym tygodniu, tylko to my jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby sobie ten materiał przerobić. Oczywiście różnie jest w zależności od też zakresu wiekowego. W klasach 1-3 ta obecność rodzica jest taka większa, to zaangażowanie potrzebuje być po prostu większe, bo uczniowie młodsi no, muszą się po prostu nauczyć pewnych rzeczy, jak na przykład czytanie, czy pisanie, czy liczenie. To są takie rzeczy, które są wymagane w podstawie programowej, no i po prostu też są młodsi. Tak mają 7 lat, jak idą do szkoły, więc trzeba też po prostu więcej uwagi temu poświęcić. Natomiast w miarę temu, jak później uczniowie już dorastają i idą do kolejnych klas, no to to jest już, można powiedzieć, łatwiejsze albo bardziej wyuczone, albo sami sobie już tą podstawę programową przyswajają.
Czy edukacja domowa dotyczy wszystkich form szkół, czyli czy o edukację domową mogą wystąpić uczniowie państwowej szkoły podstawowej, czy to dotyczy tylko ściśle określonych jednostek funkcjonujących w naszej przestrzeni?
Mhm. Jest tak, że można się zapisać, bo to formalnie tak naprawdę ta edukacja domowa to jest takie zaczerpnięte z angielskiego homeschooling. Natomiast w polskiej rzeczywistości i w polskim prawie to jest tak naprawdę spełnianie obowiązku szkolnego poza szkołą. Więc tutaj mogą się zapisać wszystkie osoby, które podlegają temu obowiązkowi, no i to już jest zerówka do 18 roku życia. I to jest bardzo ważne, żeby też to podkreślić, że osoby, które w liceum chciałyby się przenieść, albo z technikum, albo na przykład ze szkoły branżowej, to też jest możliwe. Jeśli chcą się zapisać do szkoły, to po prostu trzeba tutaj spełnić ten obowiązek, można powiedzieć, więc to muszą być osoby przed ukończeniem 18 roku życia, czyli do dnia tej osiemnastki można faktycznie taką decyzję na edukację domową wydać. Później oczywiście można być na edukacji domowej mając 18 lat, ale to musi być wydana decyzja najpóźniej przed dzień urodzin 18.
Wcześniej.
Także uczniów, którzy są zainteresowani taką formą edukacji w liceum, też przed tym przestrzegamy, żeby się decydowali przed tym 18 rokiem życia.
W kontekście edukacji domowej pojawiają się takie wątpliwości w przestrzeni publicznej dotyczące tego, że dziecko, które pozostaje w edukacji domowej, ma odcięty kontakt od rówieśników. Jak wy sobie z tym argumentem radzicie?
Mhm. To faktycznie jest często obawa, no bo jest tak, że uczeń przechodzący na edukację domową faktycznie więcej czasu w tym domu jest i to z jego inicjatywy, czy z inicjatywy jego rodziców spotyka się po prostu z rówieśnikami, więc tutaj bardzo ważne jest, żeby też ten aspekt przemyśleć przed przejściem na edukację domową i żeby być na to przygotowanym i mniej więcej sobie jakoś to zaplanować, jak ja będę właśnie dbać o ten kontakt społeczny. Myślę, że to, co jest ważne w Szkole w chmurze, to to, że my dajemy narzędzia do tego, żeby można się było spotykać. Mamy różne grupy na Facebooku, lokalne, które wspierają też to, żeby nie tylko spotykać się w takiej rzeczywistości online'owej, czy na warsztatach, czy konsultacjach przedmiotowych, bo też takie prowadzimy u nas, tylko żeby można było też się spotkać lokalnie, właśnie w miejscu gdzieś, gdzie będziemy mogli w kawiarni na przykład razem popracować i zrobić jakieś projekty wspólnie, albo się przygotować do egzaminów razem, bo to też jest bardzo fajna inicjatywa, która często jest jakoś u nas obecna w szkole. Myślę też, że tworzymy takie przestrzenie i dla uczniów, i dla rodziców, czyli nie tylko właśnie wspieramy uczniów w tym, żeby znajdywali swoich rówieśników albo osoby, które właśnie są podobne w ich zainteresowaniach, bo myślę, że to jest piękne w edukacji domowej, że właśnie nie dobieramy się tak losowo, czyli osoby urodzone w jednym roczniku są w jednej klasie, tylko właśnie to, że możemy szukać sobie znajomych na przestrzeni na przykład pasji wspólnych, że interesujemy się wzajemnie, nie wiem, historią i wspólnie uczymy się na przykład razem do egzaminu z historii, tak, bo to lubimy i na przykład osoba z trzeciej klasy liceum wspiera tą w pierwszej klasie liceum, więc myślę, że to jest bardzo fajne, że możemy tutaj różnych poszukać innych wspólnych tematów, a nie tylko to, że jesteśmy po prostu w tym samym wieku, nie? Tak jak jest często w edukacji po prostu dziennej, stacjonarnej. I właśnie dajemy taką przestrzeń na Facebooku, czy dajemy taką przestrzeń na Discordzie dla uczniów w liceum, żeby tych starszych już, żeby właśnie się poznawali. Czy organizujemy też jakieś takie wydarzenia stacjonarne, jako Szkoła w chmurze, pikniki w różnych miastach. Staramy się też docierać do naszej społeczności w całej Polsce, tak żeby właśnie oni mogli się też organizować. No i bardzo dużo mamy takich lokalnych działań, czy organizujemy jakieś właśnie pojedyncze wydarzenia tematyczne, warsztatowe. Mamy też Centrum Robotyki na przykład w Warszawie, gdzie można przyjść, się też jakoś zainteresować tą robotyką. Takie nowoczesne, teraz to jest nowo otwarte centrum w zeszłym roku. Mamy też Centrum Spotkań, czyli po prostu miejsce, gdzie można przyjść i razem, nie wiem, grać w gry, uczyć się. Także staramy się wspierać też i dawać narzędzia do tego, żeby można było z tego korzystać.
Mhm. Czy od strony prawnej, takiej organizacyjnej, ten system edukacji domowej jest w tej chwili wspierany przez państwo? Ma szansę się rozwijać? Czy jest na jakimś etapie przełomu?
Myślę, że jesteśmy w ogóle jako społeczeństwo teraz w takiej dużej zmianie, bo jesteśmy też, można powiedzieć, dość na świeżo po wyborach parlamentarnych. I myślę, że to zdecydowanie ta polityka ogólnokrajowa czy w edukacji ma duży wpływ na to, jak jest postrzegana edukacja domowa. I teraz aktualnie byliśmy na spotkaniu właśnie z minister edukacji Izabelą, więc jakby tutaj staramy się właśnie też docierać i być w dialogu z rządzącymi pod kątem naszych działań, również w edukacji. I myślę, że teraz jakoś dużo bardziej zaczyna być taka otwartość na to, żeby o tym rozmawiać, o tej edukacji domowej. No my się w zeszłym roku znaleźliśmy w takiej trudnej sytuacji obcięcia finansowania, w związku z czym nasza sytuacja aktualnie jest dość skomplikowana i sposoby, w jaki chcemy wspierać uczniów, nie do końca są finansowane. Więcej wydajemy na te działania wspierające uczniów, niż dostajemy dofinansowania w subwencji oświatowej. Natomiast no, być może ta zmiana będzie też wpływała na to, że będzie tutaj większa otwartość. Na pewno potrzeby są i my to widzimy, że potrzeby rodziców i uczniów są nieustanne. Nie ma dnia, kiedy ktoś nie pyta, czy w szkole w chmurze jest może otwarta rekrutacja. Naprawdę tych zapytań jest mnóstwo. Często zdarza się nawet kilkaset telefonów w tygodniu z zapytaniem właśnie, czy ta rekrutacja jest otwarta, więc my widzimy ogromne potrzeby i właśnie chcemy być głosem tych potrzeb, tych rodziców i uczniów, którzy są tym zainteresowani, w związku z czym nieustannie będziemy szukać miejsca do dialogu właśnie w polityce, czy z osobami, które mają wpływ na to, jak wygląda edukacja w Polsce.
Jakie korzyści płyną z edukacji domowej, a jakie są jej zagrożenia?
To tak jak wcześniej też rozmawiałyśmy, że właśnie tutaj trzeba sprawdzić, czy to jest sposób edukacji dla nas, bo my często w chmurze mówimy, że to nie jest system, który sprawdzi się u każdej osoby.
Gdyby tak było, no to być może w ogóle prowadziłoby to do jakiejś likwidacji szkół dziennych, a to zupełnie też nie jest w misji Szkoły w chmurze, tylko misją jest to, żeby dać wybór, dać alternatywę do tego, żeby można było wiedzieć, że jest inaczej i że też można wybrać swój sposób edukacji taki, jaki odpowiada jednostkom, jaki odpowiada konkretnym potrzebom ucznia. I właśnie mniej więcej za tym idziemy i myślę, że z takich dużych korzyści jest to, że właśnie ja mam wpływ na tą swoją edukację, że ja jestem za nią odpowiedzialny, że ja mogę na przykład uczyć się biologii przez 2 miesiące, zamknąć ten temat podstawy programowej na ten rok i później się na przykład zanurzyć jeszcze głębiej w tą podstawę, ale już z takim spokojem, że ja już zaliczyłem ten egzamin z tego przedmiotu i z tej podstawy programowej i ja mogę się teraz rozwinąć jakoś głębiej na przykład w tej biologii i się skupić na przykład tylko i wyłącznie, nie wiem, na pszczołach albo na owadach, coś, co mnie jakoś bardzo interesuje, więc tutaj podoba mi się to w edukacji domowej i z tego, co dużo rodziców i uczniów mówi, że to daje taką wolność, ale też bardzo buduje taką odpowiedzialność właśnie za tą swoją edukację. To, co myślę, że też jest korzyścią w edukacji domowej, to też taki rozwój i przestrzeń na pasję i czas na to. Mamy mnóstwo uczniów, którzy na przykład zawodowo trenują sport i ten sposób edukacji po prostu idealnie wpasował się w ich potrzeby, bo oni mają treningi często, bo mają je w nieregularnych godzinach, bo mogą się uczyć wieczorem po tym, jak mają trening rano, więc jakby tutaj też ten czas na to, żeby rozwijać swoje pasje, to jest ogromna możliwość i dużo osób z niej korzysta, więc tutaj myślę, że to jest ważne i też takie dopasowanie do rytmu uczenia się, że ja nie jestem w klasie, w której nauczyciel tłumaczy coś za szybko albo za wolno, tylko ja decyduję o tym, kiedy się chcę uczyć, w jakiej formie, czy ja chcę otworzyć podręcznik, czy ja chcę na przykład przesłuchać jakiegoś podcastu na ten temat, czy ja chcę pójść do biblioteki i sobie poszukać jakichś informacji, źródeł innych. To jest dowolność duża. Więc tutaj ta dowolność doboru formy i też taka indywidualizacja duża tej edukacji myślę, że jest dużą korzyścią i że to się faktycznie sprawdza. I jeszcze z takich indywidualnych form to dużo uczniów i rodziców mówi nam o tym, że na przykład wysypiają się bardziej albo właśnie nie tracą czasu na dojazdy do szkoły, bo nieraz było tak, że uczeń dojeżdżał godzinę czy półtorej, czy nawet dwie do jakiejś szkoły gdzieś daleko, a teraz po prostu ten czas ma zaoszczędzony na to, żeby móc się po prostu nauczyć, ewentualnie wyspać na spokojnie, zjeść. Dużo uczniów też mówi o tym, że im się unormował właśnie czas spania, jedzenia, więc jakby tutaj takie korzyści też fizjologiczne z tego płyną. A jeśli chodzi o ryzyka, no to myślę, że właśnie taki może w tym być widoczny właśnie taki jakiś brak motywacji, że tu jest to ryzyko, że nie będziemy w stanie sobie tego planu konsekwentnie realizować. Więc myślę, że takie no właśnie niedopełnienie tej podstawy programowej tutaj jest ryzykiem, no bo jeśli ja jestem trochę za to odpowiedzialna, oczywiście my dajemy jako szkoła w chmurze narzędzia, ale ja mogę z tego nie skorzystać i po prostu nie spełnić tej podstawy programowej, nie zaliczyć tych egzaminów końcoworocznych, no to wtedy no to jest ryzyko, że po prostu tej podstawy programowej nie będę mieć zaliczonej, no i wtedy też no po prostu tak jak w każdej innej szkole nie zalicza się klasy i po prostu trzeba wtedy sobie też znaleźć inną szkołę i wrócić tak jakby tutaj do jakichś innych systemów nauczania. Jeśli chodzi jeszcze o ryzyka, to myślę, że właśnie to izolacja, że jeśli ja nie zadbam o te relacje, to może być ciężko, czy mój rodzic nie zadba, jeśli jestem młodszy, to może być ciężko faktycznie z kontaktami społecznymi, z takimi jakby też kompetencjami miękkimi, które się tutaj w tym obszarze też kształtują w szkole. Z takich ryzyk, no to myślę, że też często rodzice mówią o takiej nauce języka obcego, która nie polega tylko na tym, żeby coś czytać, tylko też, żeby mówić i to praktykować, co w edukacji domowej może być troszeczkę trudniejsze, bo właśnie nie mamy tej klasy, nie mamy tego nauczyciela. No my w szkole w chmurze też mamy takie konwersacje Let's Talki, czyli tak zwane właśnie konwersacje z języka angielskiego, które sprawiają, że można rozmawiać, a nie tylko czytać czy słuchać. I to jest coś takiego, myślę, ważnego.
Czy jest to forma edukacji wymagająca dużej odpowiedzialności i samoświadomości, co u dzieci na etapie wczesnoszkolnym może stać pod znakiem zapytania, czyli tutaj coś, o czym rozmawiałyśmy jeszcze zanim weszłyśmy do programu, czyli taka konieczność zaangażowania po stronie rodziców i stworzenia jakby całego zaplecza, całego systemu domowego temu dziecku.
Tak, to prawda. W młodszych klasach faktycznie to zaangażowanie potrzebuje być większe dla ucznia, no bo właśnie on wchodzi z taką, być może po zerówce część uczniów potrafi już pisać i czytać, natomiast część nie. I podstawa programowa też jest tak rozpisana w klasach 1-3, żeby właśnie tą naukę czytania i pisania uwzględnić w tym. No i tutaj znowu w Szkole w chmurze proponujemy takie konsultacje dydaktyczno-metodyczne, które wspierają w tym, jak uczyć czytać, jak uczyć pisać. Też ostatnio nagraliśmy taki podcast właśnie dotyczący matematyki, więc myślę, że tu też jakoś łatwiej jest wtedy wejść w tą rolę rodzica, trochę nauczyciela, jeśli dostajemy narzędzie i to faktycznie my w Szkole w chmurze tutaj robimy i z tym działamy, żeby właśnie wspierać rodziców w tym jak najbardziej, żeby oni potrafili być jak najwięcej zaangażowani. Natomiast to jest jakieś też, to są jakieś kwestie, które też trzeba sobie przemyśleć, zanim już właśnie podejmiemy tę edukację domową na wczesnych etapach, czyli szczególnie w tej edukacji wczesnoszkolnej, no bo tutaj to zaangażowanie rodzica po prostu musi być większe, żeby to dobrze działało.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.